I znowu witamy w programie Agregaty. Problemy z utrzymaniem mocy, gaśnięciem, zaprzestaniem pracy, bo jak to nazwać inaczej, żeby to ustrojstwo nie chciało ze mną współpracować. Po kilku sekundach pracy potrafi wariować. Ten kranik wygląda ładnie. Filtrek jest czysty. Tak wygląda pan gaźnik zdemontowany z tego pięknego agregatu. To jest przepustnica ssania urządzenia rozruchowego tak zwanego. A tutaj tym cięgnem, które tu spadło, przez regulator odśrodkowy napędzanego przepustnica regulacji obrotów. Jakaś śrubka jeszcze wolnych obrotów. Praktycznie tu pracujemy przy trzech tysiącach obrotów na minutę. No i tak wygląda jeden gaźnik, a tu jest dawca jakiś ze złomu. Zobaczymy, bo być może, że ten będzie lepszy. Tak wygląda wnętrze tego gaźnika. Długo nieużywanego, pokryte jakimiś kryształkami zanieczyszczeń. Z pani dysza też wygląda na jakąś taką niedrożną. No i wszystko wymaga konserwacji. I mamy pływak, zaworek iglicowy, ośkę i panią dyszę wymagającą wyczyszczenia, udrożnienia. A tu jest pani dysza zdemontowana z tego agregatu, który ma jakieś problemy z mocą i gaśnie. Jakaś taka niewyraźna jest. I to jest pan gaźnik. Pan gaźnik od tego super, super agregata, który nie chce wymiatać. Problemy, gaśnie po wyłączeniu ssania. Ma jakieś niedomagania. Tu jest pani dysza, ale gdy się wykręci panią dyszę, tam jest jeszcze wewnątrz druga pani dysza.
I jeżeli ona jest niedrożna, to spowoduje różne takie powikłania i niedomagania. Sprawdzimy. Przedmuchamy. Tu są jeszcze kanaliki. Tu kanaliki, tu kanaliki. Niedrożność, długo nieużywane urządzenie, zaśniedzenie. No i problem. Tu pod przepustnicą mamy jeszcze taką jedną czarną dyszę. Też trzeba ją sprawdzić.